Round one.
No śmiało Norweżka przeszła do ofensywy. Szuka lewym prostym dobrej sytuacji dla prawego. No ale jakiś taki dziwny ten prawy prosty. Nie wiem, czy to będzie kontynuowane, czy tylko taki moment wychwyciłem. No spycha, spycha Norweg swojego rywala. Kolejne bardzo ładne ciosy proste. Ten prawy już taki lepszy trochę i dłuższy. On doskonale pracuje lewym prostym Norweg. Tutaj trzeba naprawdę mu przyznać, ale również dobre oczko przy prawym. Teraz No brawo, brawo dla Suni Hofstad. Bo tak jak mówiłem, ten lewy jest naprawdę fantastyczny i tutaj nie mogło być innej oceny niż dziesięć dziewięć, to takie minimum, co sędziowie zresztą zrobili. Obniżyła pozycję <clears throat> Norweżka. Nie wiem w jakim celu, ale na pewno coś przemyślała. Może ten lewy jeszcze będzie bardziej skuteczny z, z tego niższego pułapu. No tylko żeby Norweżka tutaj nie przedobrzyła troszeczkę, bo tak naprawdę <clears throat> idzie troszeczkę otwarta w tej chwili. No ale ta lewa igiełka jest naprawdę fantastyczna. Od czasu do czasu również prawy i Aida Saribarowa <clears throat> bezbronna wręcz. No trochę się zrewanżowała Saribarowa.
No. Piękny boks, taki naprawdę niebrutalny, a jakże skuteczny. To, co cały <clears throat> czas staram się powtarzać i przekonywać, ta lewa ręka robi robotę i, przepraszam, robi pracę, pozwala śmiało <clears throat> atakować celnymi ciosami z ręki drugiej, czyli z prawej ręki. A to nam Norweżka tutaj zademonstrowała, naprawdę super. Polecam ten pojedynek sfilmować do Polskiego Związku Bokserskiego i niech nasza młodzież właśnie uczy się w ten sposób boksu.